I zgodnie z obietnicą, teraz Kamila, będę Cię prosiła, żebyś nam opowiedziała, jak wizyta taka proktologiczna w zakresie proktologicznym wygląda, bo na przykład wczoraj miałam taką pacjentkę, która do Ciebie pokierowała i też mnie o to zapytała i ja w sumie oprócz, no pewnie będzie musiała pani się położyć i zdjąć bieliznę, no to nie potrafiłam powiedzieć nic więcej, więc w sumie też mnie to interesuje, więc jakbyś mogła nam w kilku słowach powiedzieć mniej więcej, jak taka wizyta proktologiczna wygląda i czy czymś różni się damska od męskiej, ale podejrzewam, że chyba nie.
Pewnie praktycznie nie, tak naprawdę. No przede wszystkim najpierw przeprowadzam wywiad. Ten wywiad trochę trwa na samym początku, dlatego pierwsza wizyta zawsze jest godzinna. Rozmawiamy sobie nie tylko o takich problemach proktologicznych, ale ogólnie o wszystkich, tak? O problemach gdzieś tam z pęcherzem, o problemach seksualnych, bo no musimy pamiętać, że to dno miednicy jest jednak całością i nie da się tak odseparować, że tu jest pochwa, a tu jest odbyt i to pracuje jakoś oddzielnie, bo to wszystko ma na siebie wpływ.
Mhm. Mhm.
Więc jak najbardziej pytania są takie bardzo obszerne, o różnych dziedzinach życia, takich intymnych też.
Mhm. Od śniadania do kolacji.
Dokładnie.
Plus to, co się dzieje po kolacji, wszystko jest przegadane.
Tak, dokładnie, ale myślę, że ważne, żeby się gdzieś tam w tym gabinecie otworzyć, no bo z tego wywiadu ja naprawdę dużo już mogę o tym dnie miednicy sobie wydedukować i to potem mi się tak wszystko układa w głowie, tak?
Mhm.
Te wszystkie kropeczki się układają w jakiś sensowny obraz.
Mhm.
Potem oczywiście badam postawę, tak? Patrzę sobie, jak pacjent, pacjentka stoi, jak oddycha. No i potem przechodzimy do badania wewnętrznego. U kobiet badam na takiej wizycie i przez pochwę, i przez odbyt. U mężczyzn przez odbyt.
Mhm.
Jeśli mam natomiast w gabinecie USG, no to mogę sobie jeszcze zbadać, jak pracuje brzuch.
Mhm. Mhm.
Ja oczywiście nie jestem chirurgiem, więc nie oceniam tutaj żadnych przepuklin ani nic takiego, no ale mogę sobie ocenić, jak ten brzuch pracuje, czy te mięśnie są wydolne, czy nie. No i często jeszcze możemy sobie ocenić USG tak przezkroczowo, co tam się dzieje.
Mhm. Mhm.
Sprawdzamy napięcie, sprawdzam, czy coś tam mnie w środku nie niepokoi. Jeśli niepokoi, no to oczywiście odsyłam dalej do ciebie, do ginekologa albo do proktologa. No i oczywiście w takich przypadkach proktologicznych lubię też szczególnie tę współpracę właśnie z lekarzami. Tak? Znaczy no nie tylko w proktologicznych, ale w proktologicznych też to jest bardzo ważne, żeby mimo wszystko gdzieś tam lekarz ocenił, czy nie ma tam żadnych przetok, żadnych polipów, tak?
Mhm. Mhm. Mhm.
Czy nic takiego z jego dziedziny się nie dzieje, bo dopiero potem możemy wprowadzać tę fizjoterapię ewentualnie.
Mhm. No właśnie, to może w sumie dobrym pomysłem byłoby, jeśli ktoś nas ogląda, mam nadzieję, że to są setki tysięcy, miliony, prawda?
<laughs>
Żeby właśnie w pierwszej kolejce, jeśli są jakieś tam takie problemy proktologiczne, udać się do proktologa i gdzieś tam z jakimiś, nawet nie tyle, że z zaleceniami, ale chociażby z taką krótką informacją, że jakby tutaj nie ma nic do działania chirurgicznego, no bo proktolog jest chirurgiem, jakby udać się właśnie do fizjoterapeutki proktologicznej, bo to jest tak naprawdę jeszcze Ale są już lekarze i wiemy, że są lekarze, którzy tam polecają cię i jakby doceniają tą współpracę, no bo to jest też to, czym częściowo zajmuje się od pewnego, znaczy od zawsze się zajmowała, ale w sensie, że jakby już coraz więcej osób to docenia, w sensie fizjoterapeutka uroginekologiczna i ta ginekologia taka regeneracyjna, czyli dotychczas było tak, że po prostu wiedzieliśmy, że pacjenci mają objawy, nie za bardzo mogliśmy im pomóc do momentu takiego, aż się pacjent nie nadawał do operacji, tak w dużym skrócie, tak?
Tak, jak najbardziej. Tak, czy... Tak. Mhm. Tak.
I ci pacjenci mieli jakby takie pojęcie, że no to wszystko jest normalne. No i tam wiadomo, miałam poród, jestem starsza, no to mogę popuszczać mocz, mogę popuszczać gazy, no jak tam jakiś, prawda, pójdzie gaz i pobrudzą się majtki, no to też tak może być, tak, no też to jest...
Mhm. Tak, często te objawy się tak normalizowało.
No normalizowało się, prawda?
No, a one nie muszą wcale występować.
No dobra, no. A one nie muszą występować, bo jakby z jednej strony idziemy w kierunku takim, żeby wydłużać swoje życie, żeby wydłużać to życie w komforcie, gdzie często komfort też jest traktowany tak bardzo mocno powierzchownie, czyli ja sobie robię zabiegi różne tutaj w obrębie twarzy, żeby jakby to, że żyję dłużej, wiązało się też z tym, że ja będę dobrze wyglądać i dobrze się czuć, a jednocześnie chodzimy w podpaskach i w wkładkach, dlatego że jak puścimy bąka, to mamy brudne majtki, a jak, nie wiem, kichniemy albo kaszlemy, to mamy je mokre, bo wycieka mocz.
Mhm. Tak, tak. Mhm.
W ogóle nie koresponduje jakby góra z dołem. No to jest jakby gdzieś tam cały czas gdzieś tam jeszcze w dużej części społeczeństwa mimo wszystko funkcjonuje.
Tak, dokładnie. Przypominam, ale też chciałam na pewno przypomnieć, że my zaczynamy dbać o siebie i o swoją intymność tu i teraz, a nie za parę lat, tak? Więc to, co my teraz robimy z tym ciałem, no tak nam się to ciało odpłaci kiedyś.
No to jest podstawa. No ale to jest tak samo jest w kwestii w ogóle wszystkich badań profilaktycznych, bo to, że to jest to, co powiedziałaś wcześniej, to, że ktoś w tym momencie nie ma objawów, to nie znaczy, że nie będzie miał ich za parę lat, ale to jest teraz ten moment, tak, to jest teraz ten moment, żeby na przykład później nie usłyszeć, o, wie pani co, no teraz, czy pan, teraz to się nadaje tylko do operacji albo do jakichś tam bardziej inwazyjnych spraw.
Że nic już tam się nie dzieje. Teraz to już za późno.
A tak naprawdę to nie jest kwestia tylko ta fizjoterapia, to nie jest kwestia tylko badania, wprowadzenia pewnego rodzaju właśnie różnych nowych nawyków, zmiany tych nawyków, które mamy, ale mamy też różne możliwości zabiegowe i to powiemy w następnym odcinku, tak.
Tak. Za chwilę.
Może powinniśmy się przebrać, to wtedy będziemy udawać, że to jest inny dzień. Nie, dobrze, które właśnie nagramy sobie na chwilę i które będziecie mieli okazję obejrzeć za tydzień.
Tak.